Temat często poruszany w grupach ogrodowych, uprawa pomidorów w wiadrach. Odpowiedziałam na pytanie, czy można. Oczywiście, no wszystko można, jak się chce, no bo kto nam zabroni. Ale czy to jest prawidłowo? Moja przyjaciółka opowiadała mi, że w dawnych czasach, kiedy jeszcze była mała, chodziła z babcią na bazar kupować sadzonki od pań, które tam sprzedawały. Wszystkie sadzonki były w jednej skrzyni. Pani po prostu wyrywała odpowiednią ilość i do dzisiaj ona słyszy jeszcze ten chrzęst wyrywanych korzeni. I dlatego trzeba wiedzieć jedno. System korzeniowy pomidora jest tak zbudowany, że nie rośnie tyle w głąb, co bardziej na boki. I dlatego te pomidory kupowane kiedyś, one pięknie rosły, pięknie owocowały, a dzisiaj nagle stało się bardzo modne uprawianie pomidorów w wiadrach. Kiedy on jest bardzo płytki, ale szeroki, ten nasz system korzeniowy, i dochodzi do ścianek wiadra, roślina dostaje sygnał, że nie ma już gdzie się rozwijać i powoli niemalże zamiera, czyli zaczyna wstrzymywać i rozwój, i owocowanie, bo dostaje taki sygnał, że to już jest koniec. Może to się częściowo nałożyć z okresem jesiennym i wówczas myślimy, że to koniec jest już owocowania naszego krzaku, ale bez tych ograniczeń miejsca ten krzak by jeszcze owocował. Dlatego uważam, że jest to nieprawidłowe. Raczej proszę, żeby to było szerzej niż głębiej.